Zatrzymaj się. Czy czułeś się kiedyś, jakbyś przechodził przez próbę, trudność i pytałeś, czy Bóg cię dyscyplinuje? Ból dyscypliny może być ciężarem, ponieważ prowadzi nas do pytania, dlaczego Bóg na to pozwala w moim życiu? Ten ból to ból serca, które czuje się korygowane i które kwestionuje miłość Boga. Kontrowersja tutaj polega na tym, dlaczego kochający Bóg używa bólu, aby nas oczyścić. Ale Biblia uczy nas, że cierpienie w tym kontekście jest znakiem, że jesteśmy dziećmi, a nie bękartami. Ból tutaj to ból oczyszczenia, proces, który prowadzi nas do miejsca większej intymności z Bogiem. Jeśli wierzysz, że ból może mieć cel, skomentuj. Aba Bóg mnie koryguje. Biblia mówi nam, że Bóg dyscyplinuje tego, kogo kocha. Cierpienie w tym sensie nie jest karą, ale sposobem na kształtowanie nas, na oczyszczanie nas, na usuwanie z nas tego, co nie jest Jego. Modlitwa w tym kontekście nie jest prośbą o to, aby ból ustał, ale prośbą o to, aby ból uczynił nas bardziej podobnymi do Jezusa. Historia wielu świętych pokazuje nam, że to właśnie w cierpieniu znaleźli swoją największą intymność z Bogiem. Ból może być drogą do świętości. Cierpienie uczy nas pokory, wytrwałości i zależności od Boga. Jeśli ten materiał dał Ci nadzieję, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, włącz dzwonek i udostępnij ten film komuś, kto potrzebuje nadziei.